Nastąpił długo wyczekiwany moment. Kętrzyński zamek otworzył swoje bramy przed mieszkańcami i turystami po dwuletnim remoncie. 25 lipca 2020 roku po dwuletniej przerwie mogliśmy na własne oczy zobaczyć efekt trwającej w tym czasie modernizacji. Tego dnia powrócił również średniowieczny jarmark na Świętego Jakuba, a na zamkowym dziedzińcu znów pojawili się rycerze, muzykanci i przedstawiciele dawnych zawodów. Biesiada i świętowanie trwało aż do zachodu słońca, bo przecież była ku temu nie lada okazja.
Jestem bardzo dumny z tego, co tu widzę i jak to zostało przygotowane. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia i do sprawdzenia, jak to w rzeczywistości wygląda, jak wyglądają te eksponaty, te sale dzisiaj po remoncie. Prowadzenie tego typu projektów to nie jest takie proste, ponieważ na każdym etapie odkrywane są różne nowe niespodzianki, trzeba reagować. Tutaj mamy zamek, z którego można być dumnym. Przygotowanie tego projektu to tutaj trzeba oddać też szacunek i zasługi dla poprzednich władz samorządowych. Natomiast generalnie rzeczywiście poprowadzenie projektu, doprowadzenie do zakończenia prac na zamku i przygotowanie w zasadzie teraz mury obronne, te, które przy zamku są restaurowane i we wrześniu oddamy je, to jest sztuka.
Na Zamku Krzyżackim w 2018 roku rozpoczęły się prace remontowe w ramach realizowanego projektu Zachowanie dziedzictwa kulturowego dzięki renowacji zamku w Kętrzynie wraz z jego otoczeniem, który współfinansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i budżetu państwa w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020. Efektem końcowych prowadzonych zadań jest termomodernizacja zabytku oraz dostosowanie go do aktualnie obowiązujących przepisów techniczno-budowlanych i przeciwpożarowych.
Ogromna radość, że wreszcie po tych 2 latach na dziedzińcu zamkowym nie widzę sprzętów budowlanych i pracowników remontowych, tylko po prostu ludzi, mieszkańców i turystów. Na sali parterowej niezmiennie prezentujemy sztukę dawną, sztukę z pałaców, dworów dawnych Prus Wschodnich, jak również z kościołów. Na trzeciej kondygnacji zamku prezentowana jest wystawa poświęcona historii miasta, historii XIX i XX-wiecznego Rastenburga, no i przede wszystkim w nowej ofercie muzeum znalazła się makieta z wideomappingiem 3D, gdzie w sposób niezwykle atrakcyjny pokazujemy rozwój przestrzenny miasta I najciekawsze wydarzenia właśnie z historii naszego miasta.
W sumie koszt remontu wyniósł 9,5 miliona złotych, z czego dofinansowanie unijne stanowiło ponad 5 milionów złotych. Projekt rozpoczął samorząd poprzedniej kadencji, ale inwestycja musiała zostać dofinansowana z własnych środków. Prawie milion złotych musiał znaleźć w budżecie samorząd tej kadencji, by wyremontować wnętrze zamku. Obecni na otwarciu goście nie szczędzili swoich pochwał z tak dobrze wydatkowanych pieniędzy.
Jestem pod ogromnym, wielkim wrażeniem. Myślę, że tak jak wszystkie osoby, które dzisiaj przybyły na otwarcie zamku po remoncie, po renowacji. Wersja multimedialna powala na kolana. To trzeba przyjść, przyjechać, zobaczyć, żeby się przekonać samemu. Także nie będę za dużo zdradzać, ale też jestem bardzo zadowolona i bardzo się cieszę, że w imieniu samorządu województwa jestem tutaj i w imieniu zarządu województwa, że pieniądze unijne zostały tak doskonale spożytkowane. Projekt kosztował w pierwszej fazie 8,5 miliona, potem jeszcze trzeba było milion dołożyć, czyli łącznie 9,5 miliona. Z tego większość to fundusze unijne z Regionalnego Programu Operacyjnego. Ale to nie są pieniądze zmarnowane. To jest doskonały przykład na zachowanie dziedzictwa kulturowego. Nas pewnie już nie będzie, a Zamek Kętrzyński pozostanie.
Wokół zamku ciągle trwają prace remontowe, bowiem realizowany projekt zakłada także rewitalizację i odtworzenie w formie trwałej ruiny baszt oraz południowego i wschodniego muru obronnego na Zamku Krzyżackim. Mimo wszystkiego zwiedzający, którzy oglądali odnowione wnętrza, nie kryli swojego zachwytu.
Bardzo przepięknie jest ogólnie. No ogólnie cały ten zamek jest bardzo śliczny, my z daleka jesteśmy. No i tak bardzo chcieliśmy go właśnie zwiedzić. Pierwszy raz w ogóle jesteśmy na Mazurach i czekaliśmy na otwarcie 4 dni, no i no, wrażenia są naprawdę rewelacyjne.
Podobało się bardzo.
Super, eleganciutko. To jest to. Ten Kętrzyn, jak to się mówi, to co było po wojnie, to nie jest to dzisiaj, bo i mamy odnowione elegancko. No ale wrażenia te, co były wcześniej, no to nie do przeżycia.
W zamku dopiero drugą komnatę przechodzimy. Ciekawe.
Byliśmy bardzo ciekawi, co zobaczymy, bo przede wszystkim dużo miejsc takich właśnie tego typu, no niedostępne są dla zwiedzających.
Bardzo pozytywne, bardzo ładnie odnowione.
Na zaproszenie burmistrza Ryszarda Niedziółki w wydarzeniu udział wzięły władze regionu, przedstawiciele Urzędu Wojewódzkiego i lokalni samorządowcy wraz z byłym burmistrzem miasta. Warto przy tej okazji wspomnieć historię gotyckiej budowli, której losy były często burzliwe. Zamek został zbudowany przed 1374 rokiem. Miał bronić tej części państwa zakonnego przed zbrojnymi atakami Litwinów, a jednocześnie był ważnym punktem etapowym w krzyżackich wyprawach na Litwę. Urzędował tu prokurator, pełniący funkcje administracyjne, sądownicze i wojskowe. Po sekularyzacji zakonu w 1525 roku i przekształceniu się państwa krzyżackiego w Prusy Książęce, będące lennem polskim, zamek stał się siedzibą starostwa. Był wielokrotnie przebudowywany. Pod koniec II wojny światowej w 1945 roku został spalony wraz z większością staromiejskiej zabudowy przez Armię Czerwoną. Po odbudowie, która prowadzona była w latach 1962-1967, przywrócono mu gotycki charakter. Ostateczny sznyt nadano mu podczas ostatniego remontu. Wszystko to dzięki wysiłkom wielu ludzi, którzy zrobili naprawdę dużo, aby zachować ten cenny zabytek dla przyszłych pokoleń. Tegoroczne kulturalne lato w Kętrzynie jest inne niż wszystkie. Epidemia koronawirusa popsuła szyki organizatorom. Od 17 lipca rząd zgodził się, aby znieść część ograniczeń. Na imprezach w amfiteatrze może przebywać ponad 900 osób. Ale jak widać było na pierwszej takiej imprezie, frekwencja była niewielka.
Bardzo żałujemy, że Kętrzyńskie Lato Kulturalne nie wygląda tak, jak chcielibyśmy, żeby wyglądało. Wszystko przez epidemię koronawirusa i obostrzenia, które zostały wprowadzone. Do dziś tak naprawdę nie możemy zorganizować wydarzenia, w którym wypełnimy amfiteatr po brzegi naszymi mieszkańcami, by móc zorganizować na przykład koncert jakiejś gwiazdy. A to dlatego, że obostrzenia do dzisiaj dotyczą połowy objętości danego obiektu. W naszym przypadku to jest około 900 osób. Jak mamy w takim razie wyselekcjonować spośród 20 tysięcy mieszkańców ponad 900 osób, które będą mogły wejść na teren danej imprezy? Dlatego wyrażamy zgodę na organizację różnego rodzaju wydarzeń przez zewnętrzne agencje. Takim pierwszym dużym wydarzeniem będzie koncert zespołu Enej 15 sierpnia, biletowany. I zobaczymy, jak to się uda. Czy mieszkańcy zdecydują się kupić bilety, przyjść na koncert, bo kabaret skeczów męczących, który miał się odbyć, nie odbył się tylko dlatego, że bilety sprzedano w liczbie ponad 150 sztuk. Bardzo dużo mieszkańców wciąż ma obawy przed zarażeniem się koronawirusem. Obserwujemy to, widzimy to na basenie, gdzie frekwencja jest niewielka. Widzimy to w kinie, gdzie frekwencja jest wręcz symboliczna, bo maksymalnie jeden film obejrzało 20 kilka osób. Proszę spojrzeć, z jakimi problemami się borykamy. Dlatego też musimy przejść tę epidemię, ten czas obostrzeń i mam nadzieję, że w przyszłym roku z przytupem wrócimy do normalności.
Zaplanowany na 15 sierpnia koncert zespołu Enej również może się nie odbyć, bo na razie sprzedano za mało biletów.
Twój duch znów puka w moje okna. Twój duch bardzo chce tu zostać.